BMP-1, BMP-1. Jest! Nie, to <laughs> było chińskie BMP-1. Okej, BMP-1 zdjęte. Kontakt przed nami. Dowódca. Uuu, wysadziłem mu amunicję, nie musiałem strzelać ATGM-em, no dobra. No to poszedł ATGM i tyle, trudno. Wyłączę silnik na chwilę, żeby nasłuchać, co się dzieje. Kontakt, jedziemy. Nasi mają kontakt na punkcie. O Jezus Maria. Uuu, T-64A zniszczone. Film polega na tym, że go nie widzę. Podjedziemy tutaj do monumentu. Czy jak to nazwać, do fontanny. O, jest, dorwaliśmy go. Mamy go. Powinien być w kwadracie F4 gdzieś. Ale to się może jeszcze okazać, że jednak gdzieś zmienił pozycję. Może nawet skoczył do wody i próbuje płynąć. Cholera by go wiedziała. Nie, mamy go, mamy go, mamy go. Mamy go. Dobra, chińskie BMP-1, co prawda, ale mamy to. Witam z powrotem na kanale, Kowal z tej strony, a dzisiaj zagramy sobie brytyjskim pojazdem, jakim jest Warrior IFV, czyli na polskie Wojownik BWP. Ogólnie to Brytyjczycy mieli wcześniej coś, co nazywało się FV-430 i był to podstawowy transporter opancerzony w ich armii, ale czasy się zmieniały i przyszła potrzeba na zastąpienie tych APC-ków czymś lepszym, następną iteracją. Tutaj Brytyjczycy popatrzyli, co tam pichciła ich dawna kolonia, czyli USA, i zobaczyli Bradley'a. I powiedzieli, ej, fajne to jest, ale zrobimy to po swojemu.
I jak powiedzieli, oczywiście tak zrobili, bo widzicie, program, z którego urodził się Warrior w kwestii uzbrojenia, miał spełniać prawie że dokładnie takie same wymagania jak amerykański Bradley. I tutaj w ogóle to na początku nazywało się to MCV-80, czyli Mechanized Combat Vehicle for the 1980s, czyli na polskie zmechanizowany wóz bojowy na lata 80. A sam program ruszył w 72 roku, więc zostawili sobie zapas paru ładnych lat. Tylko że tak samo jak i Bradley zajął Amerykanom prawie 12 lat w kwestii projektowania, zanim został przyjęty do produkcji w ostatecznej wersji. Co zabawne, tak projektowanie Warriora IFV trwało dokładnie 12 lat, bo widzicie, dopiero w 1984 roku kontrakt wygrała firma GKN Defense i produkcja ruszyła w listopadzie tego samego roku, gdzie pierwsze pojazdy, jakby nie patrzeć, serii no, przedprodukcyjno-seryjnej <laughs> zostały dostarczone do wojska pod nazwą FV510. I tutaj mógłbym wchodzić w szczegóły, ale szczerze mówiąc, biorąc pod uwagę, jakie machlojki się tam przewalały, ile firm się podejmowało, a później wycofywało, ile razy zmieniała się specyfikacja pojazdu wystawiona przez wojsko, kiedy niejedna firma miała już praktycznie gotowy prototyp, to by ten filmik trwał godzinę, jak nie dłużej, bo to jednak musiałbym pokryć te 12 lat. Także to sobie po prostu olejemy, bo wybaczcie, no nie chce mi się o tym opowiadać. W każdym razie to, co tutaj mamy w grze, niestety zbyt dobrym pojazdem nie jest, jeżeli chodzi o grę, ale w prawdziwym życiu ten pojazd był naprawdę ok. Jeżeli chodzi o grę, to ten pojazd nie jest dobrym pojazdem w normalnym tego słowa znaczeniu i już tłumaczę dlaczego. Widzicie, w kwestii gry znajduje się on na battle ratingu 8.0 w bitwach realistycznych, jak i symulacyjnych i mamy tutaj podstawowy, no taki BWP, jakby nie patrzeć, z działkiem automatycznym L21A1 30 mm, do którego mamy bardzo przyzwoite pociski APDST, które przebijają aż 110 mm pancerza, jakby nie patrzeć, czyli wszystkie lżejsze pojazdy jesteśmy w stanie tym zjeść. Do tego pod ręką mamy Milana 2 ATGM-a, mamy łącznie 8, ale strzelamy nimi pojedynczo, nie tak jak Bradley, tyle że Bradley musi rozłożyć swoją wyrzutnię przed strzeleniem dwa razy i musi to później przeładować. Tutaj po każdym strzale trzeba to przeładować. Nie jesteśmy w stanie z tego strzelać w trakcie ruchu. No i bajer polega na tym, że ten pojazd nie ma stabilizacji, za to mamy termowizję drugiej generacji. Także tutaj ja nie potrafię tym pojazdem grać dobrze na bitwach realistycznych. Jest to dla mnie po prostu zbyt trudne, bo nim gra się inaczej niż wszystkimi innymi BWP-ami w tej grze na tym battle ratingu. Na 8.3 mamy BMP-2, które ma szybkostrzelne 30 mm działko, ma ATGM-a, tak samo jak tutaj, tylko ma ich tam 4, ale za to jest stabilizowany, do tego jest dość mobilny, etc., etc. No i z drugiej strony mamy Bradley'a, który jest wolniejszy, ma te dwa ATGM-y, ma 25 mm działko, ma termowizję pierwszej generacji, ale ma stabilizację i takie tam.
Tutaj Warrior po prostu jest inny, jakby nie patrzeć, jest po prostu inny. Tutaj faktycznie trzeba się trzymać z tyłu, polować na lżejsze pojazdy, pomagać z cięższymi pojazdami swoimi ATGM-ami. No tu nie można tym pojazdem za bardzo rushować, przynajmniej za każdym razem jak ja próbowałem, to dostawałem w cyban od razu i było po grze Warriorem tak naprawdę. Ale tutaj, widzicie, okazuje się, że miejsce, w którym ten pojazd błyszczy, to są bitwy symulacyjne. Tyle, że znowu, jeżeli oglądacie, ja nagrywałem wczoraj bitwy symulacyjne, teraz jakbyśmy chcieli w bitwach symulacyjnych zagrać Warriorem, to się nie da, bo się znowu zmieniło tutaj za 23 godziny, znowu się zmieni pula pojazdów, pójdzie BR wyżej, powiedzmy oczko wyżej to wszystko pójdzie i za parę dni ponownie będzie można nim grać, także jeżeli wam się spodoba to, co zaraz zobaczycie, to dopiero za parę dni będziecie mogli sobie takim Warriorem pociupać w bitwach symulacyjnych. Ale tu, gdzie właśnie Warrior wyróżnia się w bitwach symulacyjnych, to jest to, że ten styl gry na bitwach symulacyjnych idealnie pasuje do Warriora. Trzeba jechać na spokojnie, ustawić się, rozejrzeć się po terenie, o, nic nie jedzie, chwilę poczekać, dalej nic nie jedzie, zmieniamy pozycję, znowu się rozglądamy, etc., etc. Bitwy symulacyjne nie są tak dynamiczne jak bitwy realistyczne, a tym bardziej jak bitwy arcade'owe, broń Boże, ale to działa na korzyść Warriora w tym momencie, bo strzelanie w trakcie ruchu z Warriora nie jest niemożliwe, ale jest, z tego działka 30 mm, ale jest bardzo uciążliwe. A, zapomniałem jeszcze powiedzieć, że mamy laserowy dalmierz. Także tutaj w bitwach symulacyjnych nie wiem nawet dokładnie, jak to opisać, musicie to zobaczyć na własne oczy, dlatego bez zbędnego pierdolenia przeskoczymy do pierwszej bitwy symulacyjnej tym Warriorem. I jeszcze dodatkowo, żeby dodać troszeczkę klimatu, bo ja nie wiem, na bitwach symulacyjnych, jak gram tym pojazdem i jestem wolny fire rate tego działka, bo to działko nie jest szybkostrzelne, broń Boże, to jest automatyczne działko, ale nie szybkostrzelne działko. Jest w tym coś takiego, że jak w tej termowizji zobaczymy jakiś rosyjski pojazd po prostu, jesteśmy ustawieni i zaczniemy do niego strzelać bum, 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 po prostu jeszcze myślimy w jego stronę ATGM-a i jeszcze do tego dodać to, że będziecie mnie słyszeć w ten sposób, żeby podbić klimat, że tak powiem, pseudosymulacji, faktycznie pseudosymulacji pola bitwy, to myślę, że no i mnie ciarki przechodziły, po prostu, mnie ciarki przechodziły w paru momentach. Także mam nadzieję, że wam również się to spodoba. Dajcie mi znać w komentarzach, czy raz na ruski rok, jak nagram bitwy symulacyjne, to czy nagrywać z tym modyfikatorem głosu, żebym ja brzmiał, jakbym faktycznie gadał przez radio ze środka pojazdu, czy nie. I ode mnie tyle. Przeskoczmy do pierwszej rundy. Dobra, mapa kampania, nie mam pojęcia z up tier czy down tier, bo tu nie ma takich rzeczy. Znaczy nie mam pojęcia, tu nie ma takich rzeczy po prostu. Jesteśmy w pojeździe. Także pora ruszyć w lewo. Pojedziemy tutaj pod punkt Bravo, tu gdzieś u góry sobie staniemy, będziemy obczajać na termowizji, co z punktu Bravo będzie wyjeżdżać. O ile tam zdążymy, mam nadzieję, że zdążymy. No i oczywiście tutaj na naszej termowizji będziemy obczajać co i jak. Nie no, wiecie co, jest coś w tej grze takiego, jak się jedzie z tego widoku dowódcy w trybie symulacyjnym, gdzie nic nie wiadomo, co jest naokoło. Jest coś w tym takiego, Powiem wam, uroczego. No i dobra, tak naprawdę w tym trybie, który nam się trafił, czyli Battle, bitwa, tak? To jedynym sensownym rozwiązaniem tak naprawdę będzie czekanie, aż przeciwnicy w naszą stronę raczej będą wyjeżdżać. Dopiero wtedy próba interwencji. A cokolwiek zobaczymy, tylko szukam troszeczkę może lepszej miejscówy.
I'm sorry.
BMP-1, BMP-1! Oznaczmy to na mapie dla naszych. Na pewno schował się między budynki.
Attention to the designated grid square.
Albo to było BMP-2, ciężko mi było powiedzieć tak szybko. Jest! Nie, to <laughs> było chińskie BMP-1. Okej, BMP-1 zdjęte. Kontakt przed nami. Dowódca. To problem jest taki, że on teraz może do mnie strzelić. Uszkodzona wieża. O. Ale przypał. Ale przypał. Dobra, drugi strzał chybiony przez niego. Muszę zrzucić dym. Mechanizm podniesieniowy wieży mam uszkodzony. Nie wiem, ile czasu będzie trwała jego naprawa. Zaraz się dowiemy. 21 sekund. Prawdopodobnie tego nie przetrwam. Gdyby nie ten mechanizm podniesieniowy, cholera. <laughs> Ale szkoda, ale szkoda. Szkoda, że go nie zabiło nadciśnienie. Dobra, dobra. Jedziemy tam jeszcze raz Warriorem. Jest i on. Dobra, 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 dobra. Przejechał. Nie ma co się tutaj teraz napalać na niego. Od razu. Uuu, wysadziłem mu amunicję, nie musiałem strzelać ATGM-em. No dobra. No to poszedł ATGM i tyle, trudno.
Akurat piękny boczny pancerz nam pokazał. Nasza drużyna za bardzo już nie istnieje, bym powiedział, to jest problem. T10M zniszczony przez Merkawę MK2D. Dla pewności. T55 AMD1 tam gdzieś jest i naszych po prostu psuje raz za razem. Znowu przejmują Alfę. Już nie przejmują Alfy, jednak znowu przejmują. Chyba się nie mogą zdecydować. Okej, coś przed nami. Na pewno wjedziemy tutaj. T55 AMD1 zniszczone, właśnie tędy chciałem jechać teraz. Ale coś tam jeszcze jest, coś tam jeszcze jest. Walka trwa. O, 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 o. To jest Merkawa nasza, cholera, strzeliłem do niej przez przypadek. Mam nadzieję, że nic jej nie zrobiłem. I tu jeszcze wjeżdża nas Leopard, dobra. Dobra. Merkawa, czy ty potrzebujesz pomocy? Bo mam części akurat. Naprawy ukończone. Sorki za strzał w tyłek. Helikopter leci. <laughs> Mi-4AV zniszczone, okej. Wyłączę silnik na chwilę, żeby nasłuchać, co się dzieje. Kontakt, jedziemy. Nasi mają kontakt na punkcie. Type 59 zniszczone, okej. Może i sobie poradzić. Zanim byliśmy potrzebni. O Jezus Maria. T-64A zniszczone. Pomożemy mu się ugasić. Mamy gaśnicę. O nie, nie zdążyło, a i tak zabrało mi gaśnicę. Ale lipa, ale lipa. No to przypał.
Szkoda, szkoda, szkoda. Próbowaliśmy pomóc, ale się nie udało. Trudno, straciliśmy Merkawę, ale gościu zrobił asa praktycznie. Ponowne wystrzały.
Somebody, cover me!
Okej, zawracamy, zawracamy.
Attention to the map.
Wzywają wsparcie. Dałem mu znać, gdzie jesteśmy.
Move after me.
O nie! Dobra, Type 69 go dorwał. Od przodu mogę mu coś zrobić tylko ATGM-em. Deal polega na tym, że go nie widzę. Podjedziemy tutaj do monumentu. Czy jak to nazwać, do fontanny. O, jest! Dorwaliśmy go! Mamy go! Może w turbo bym go wypatrzył szybciej, ale wiecie co? Strzelanie z tego widoku było po prostu przepiękne. Strzelenie do niego. Z tego widoku. 4 fragi zgarnęliśmy już Warriorem.
Need cover!
No, raz nas dorwali, ale no cóż. Ktoś chyba tam będzie potrzebować pomocy. Jesteśmy sprawni, uzupełniona załoga. Chyba staniemy tutaj, tak jak wcześniej, tylko jesteśmy trochę bliżej tego punktu. Coś przed nami. Coś przed nami na 100%.
Guide on me! Need cover!
Let's go! Our sector is under artillery barrage!
Attention to the designated grid zone!
Coś tutaj było. Cały czas walczą, dwóch ich zostało. Tam coś jest, tam coś jest, słychać. Oj, tutaj też, tutaj też.
Attention to the designated grid square!
Z tej strony. Wjechał w coś. GZU 37 zniszczone, elegancko. Mamy T-64A! Dobra, to było ich dwóch, ich zostało tylko dwóch, czyli teraz wiemy, że możemy wyjść przed punkt. Możemy wyjść przed punkt, zrobiliśmy 4, no powiedziałbym, że asa, ale raz nas dorwali. Co za mecz, ale się spociłem, nie ukrywam. Ale jest w tym coś bardziej satysfakcjonującego, powiem wam bez dwóch zdań.
Granie tego typu pojazdem na takiej mapie w trybie symulacyjnym. Mam nadzieję, że ten miszmasz z mikrofonem wam się spodoba. Ale to mi powiecie po odcinku. Pola Polski, jedziemy za punkt C oczywiście i wsiadamy do pojazdu i jazda. Aha, jestem jedynym teammate'em, który zrespił się po tej stronie, na to wygląda. Mamy jedno BMP-1 po naszej stronie, trzeba będzie uważać i muszę przyznać, że nie wiem dlaczego, ale póki co nie widziałem jeszcze ani jednego BMP-2, BMP-3, ani BMD-4. A gram już chyba tam trzecią albo czwartą rundę. Nie tylko Warriorem, ale innymi pojazdami też sobie grałem. Tak for fun. Zanim pomyślałem, hej, może zrobimy odcinek o Warriorze, w sumie mam go w line-upie, a pojazd jest całkiem przyjemny. Także <laughs> powiem wam, że chyba mamy farta, że ich nie ma po prostu. Z tymi dwoma gościami walczyliśmy w poprzedniej rundzie. Tak mi się wydaje, to Equal, coś takiego, Equal jakoś tak się nazywał ten ich klan. Także oni będą jeździć w dwójkę na pewno, trzeba o tym pamiętać. Okej, na pewno mamy już jakąś pelotę, która wali do naszego QA-a. Czyli wiemy, że będzie cel lekki przed punktem C. Przed punktem Charlie, no dobra. O ile go ten Huey nie zdejmie. Okej, punkt C jest przejmowany. Helikopter przeciwnika MI-4AV. Zapamiętamy jego pozycję wstępnie. Jak gościu będzie wisiał w miejscu, to jest niewykluczone, że spróbujemy go zestrzelić. Mamy laserowy dalmierz, żeby spróbować go trzasnąć.
Allied forces have captured a zone. Enemy forces have captured a zone.
Nie, nic nie słyszę przed sobą, tylko mi się wydawało. Dobra, przejęli punkt C. UH-1D zniszczyło tą pelotę, dobrze. Jeszcze nie widzę żadnego kontaktu. Na pewno leci samolot. Faktycznie mamy meszkę 262. Kontakt. BMP-1. Ale zapierdziela. Zapamiętamy, że tam jest. Będziemy zaraz na niego polować. Dobra. Sporo helek mają Mi-24A jeszcze gdzieś, więc zostajemy tutaj w lesie. Jedziemy szukać tego BMP-1. Powinien być w kwadracie F4 gdzieś. Ale to się może jeszcze okazać, że jednak gdzieś zmienił pozycję. Może nawet skoczył do wody i próbuje płynąć. Cholera by go wiedziała. Nie, mamy go, mamy go, mamy go.
Mamy go. Dobra, chińskie BMP-1, co prawda, ale mamy to. BMP-1 zniszczony, szukamy następnych celów. Ale nie fart, cofam. Ale nie fart, ale nie fart. <laughs> Dobra, wiemy, że ten czołg tam jedzie w naszą stronę. Spróbujemy go oflankować w takim razie. Od frontu nie będę z nim walczył, skoro nie muszę. Mi-4 zostało zestrzelone przez nasz samolot. Co za helka? What the hell is this? Dobra, to nasza. Halo. Ale jaja! Ty, na wyłączonym silniku stał. Ale to chyba nie był ten, którego szukałem. Albo nie zdążył obrócić wieży. Dobra, tu się nie ma co spieszyć póki co. Jesteśmy bardzo lekko opancerzonym pojazdem. Czy was O nie, Drozd! Mamy tu Drozda. Drozd zestrzelił ATGM-a, ale jaja, ale jaja, ale jaja. Zauważył go w ostatnim momencie. Cofamy, cofamy, cofamy. Mnie tutaj nie było. Ale jaja, ale jaja. Pierwszy raz widziałem, żeby to się faktycznie wydarzyło jeszcze na symulce. <laughs> Dobrze, że dostałem info przynajmniej. Wielkie cofańsko. Naprawianie. 17 sekund, ale jaja. Oznaczmy tutaj, jeżeli byśmy mieli kogoś. Mamy kogoś w BO 105. Dobra, jesteśmy sprawni, trzeba stąd spieprzać. Jedziemy w tamtą stronę. Niestety przejmują B, ja powolutku pracuję nad punktem C. Ale teraz nie poszło zbyt gładko. Trzeba było, jak miałem go bokiem, trzeba było mu wsadzić parę strzałów z działka. Się nie bawić w to, ale hej. Myślałem, że nie zauważy, no. Czy myślałem, miałem nadzieję.
T-62 zdjęte. To nie jest jak Huey swoją drogą, to chyba będzie po. Chyba jest rozproszony. Strzelają do naszego helikoptera, tak mi się wydaje. Dobra, wiemy gdzie jest. Jedziemy się tam przywitać z nim może. A przynajmniej spróbujemy. Po mojej prawej. Na razie w otwarte nic nie widzę. Stoi tutaj zaraz za mostem. O nie! Zestrzelił nam UH-1D. Ale bo jeszcze żyje, bo jeszcze żyje, bo jeszcze żyje. Za budynkiem tutaj będzie. O, skąd wiedział, że tu będę? Cholera, jakim cudem mnie usłyszał, skoro ta helka tak bardzo to zagłuszała? Ale jaja. Może dostał info od swojego kolegi z drużyny. No dobra. Chyba w takim razie trzeba będzie rzucić okiem na Alfę, bo tego inaczej nie widzę. Alfę nam przejmują. Może mnie zauważył, jak obracał wieżą za helką, która przelatywała. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie mam odpowiedzi na to pytanie niestety. Ale bardzo mnie ono nurtuje. Okay, zbliżamy się do punktu alfa, który został przejęty chwilę temu przez siły wroga. Co to jest? Kurde, okej.
The enemy is winning. We must counterattack.
No tak, to prawda, wróg wygrywa. Okay, AMD-1 zostało zniszczone. Tam na punkcie. Dobra. AM1. Ale mamy farta. Kurde, skąd oni tak dobrze wiedzą, że ja tu jestem? Jestem taki głośny? Czy ja coś po prostu przegapiam? To mnie zastanawia.
Tak samo tamten mnie zauważył, okej, no boski Orient po prostu akurat, spróbowaliśmy się podskradać, się nie udało. Ale ten akurat miał odruch, żeby się obejrzeć na Alfę, no może, może. Za późno. Naprawiłem silnik, ale żaden punkt nie jest nasz. Niestety runda przegrana, ale Warriorem znowu 4 fragi zrobiliśmy. Więc myślę, że nie poszło tak źle. Kurczę, gdyby te AMD 1 nam naprawdę narobił tam bigosu. Zestrzelił nam tego ATGM-a. Wyszliśmy z pojazdu, już zestrzelił nam tego ATGM-a, kurde bela. Później na Boskim Oriencie niefartowna sytuacja totalnie, akurat wiele rzeczy złożyło się naraz do tego, że akurat zauważył, że do niego podjeżdżamy, gdzie próbowaliśmy po prostu go zaskoczyć. Tak, kurde, no nieźle, nieźle poszło. Ale powiem wam, że Warriorem dawno się tak dobrze nie bawiłem, jak dzisiaj grając tę symulację. Także ode mnie tyle, dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku.
Ich werde dominiert von Aggression und Hass.